Open the garage. Dzień dobry, dzień dobry, witam z mojego garażu. Chciałbym Wam na tym filmiku pokazać, w jaki sposób podłączymy sobie taką bramę garażową. To jest firmy Hormann, z silnikiem też Hormann model Supramatic 4, z automatyką domową, czyli będę w sobie w stanie nie tylko otwierać taką bramę z telefonu, co w jakimś tam stałym stopniu daje także taka apka, którą akurat ta firma daje, ale jest bardzo słaba, działa tylko i wyłącznie po Bluetoothie, kiedy jesteśmy obok, ale też poprzez pełną automatykę, czyli możemy sobie tą bramę na przykład programować, możemy sobie na przykład włączyć raz na czas lekkie otwarcie w celu wywietrzenia, możemy sobie z samochodu kliknąć, żeby nam się coś otworzyło, możemy sobie przez Siri czy innego asystenta głosowego otwierać bramy, czy nawet robić bardziej zaawansowane automatyki typu na przykład wykrywanie samochodu na podjeździe w celu otworzenia takiej bramy i tak dalej. Sam silnik bramy posiada możliwość wysłania mu tak zwanego impulsu i na tym będziemy się skupiać, żeby sobie taki impuls wysłać z poziomu naszej właśnie automatyki. I do tego użyjemy kontrolera Shelly 1. To jest kontroler, który kosztuje jakieś 70 zł. Ja akurat lubię Shelly, bo one działają tutaj lokalnie. Nie muszą używać chmury. Wszystko jest w ramach naszej sieci i nie musimy wysyłać tych informacji na zewnątrz. Ja tą chmurę właśnie zawsze wyłączam. Ale jeżeli chcecie, to możecie użyć także innych sterowników. Takie podstawowe sterowniki, które po prostu przez internet potrafią wysłać sygnał elektryczny, jest dużo i nie są drogie. Przy czym polecam takie, które właśnie działają lokalnie, a nie poprzez chmurę. Sobie możemy zobaczyć, w jaki sposób wygląda z bliska taki nasz silnik. Tutaj mamy kontakt i do tego kontaktu podpięte są dwa urządzenia. Jedno to jest właśnie sam silnik, a drugie to jest zasilacz. O zasilaczu powiem zaraz. Na razie sobie jeszcze możemy tutaj zobaczyć, co jest w środku tego tutaj naszego modułu sterowniczego. Ja zaraz to wszystko wyjmę i Wam poopowiadam, przy czym najważniejsze jest to, że mamy tutaj cztery takie piny. Te piny po kolei, nie wiem czy w tej kolejności akurat, ale mamy sygnał częściowego otwarcia, następnie mamy, on jest to niepodpięty do mnie, następnie mamy sygnał, mamy napięcie 24, czyli silnik może nam coś zasilić w niewielkim stopniu, tam jest bodajże około 0,7 W. Ja tego nie użyłem, dlatego że właśnie Shelly bierze około 1 W i on po prostu nie za bardzo działał. Wydaje mi się, że działał przez chwilę, ale potem po prostu przestał.
dostawać zasilanie. To Shelly może działać na 12, 24 lub 230 V. Ja akurat podpiąłem do niego w tym momencie zasilacz 12-woltowy, wyjąłem z jakiegoś po prostu z jakiejś maszynki do golenia czy czegoś takiego i on sobie tutaj ładnie to Shelly zasila. Ale jeżeli mielibyście kontroler o mniejszej mocy, no to wtedy moglibyście potencjalnie nawet użyć tego wewnętrznego zasilania stąd. Następnie mamy sygnał otwarcia. On działa w sposób taki jak pilot do bramy, czyli jedno kliknięcie uruchamia otwieranie do góry przykładowo, drugie kliknięcie zatrzymuje, a trzecie kliknięcie wraca w przeciwnym kierunku i tak też będzie trzeba tą automatykę programować. Tutaj niestety te systemy są na tyle jakby głupie, że nie pozwalają na przykład na to, żeby wysłać mu sygnał zamknij do końca albo otwórz do końca. Jedyne co, to mają właśnie możliwość po prostu sterowania tym impulsem i trzeba sobie naklikać, że tak powiem, ale o tym też więcej. No więc mamy częściowe otwarcie, zasilanie 24 V, pełny impuls otwarcia oraz 0, czyli ground tego naszego stałego napięcia 24. I jeszcze mała korekta. Wpiąłem tutaj do tego częściowego otwarcia. Tak jak wspominałem, mamy dwa impulsy, impuls pełnego otwarcia oraz częściowego otwarcia i kiedy podpiąłem sobie pod ten częściowy, to brama była w stanie zamknąć się do tej pozycji, to się chyba nazywa po prostu tryb wietrzenia. Ona tutaj po prostu delikatnie sobie kilka centymetrów nad ziemię wystaje. Czyli jeżeli mamy kontroler, który pozwala nam na wysłanie dwóch sygnałów, na przykład Shelly 2 po prostu chyba się to nazywa, no to możemy wtedy po prostu mieć dwa przyciski i tak jakby jeden przycisk właśnie uruchamia nam pełne otwarcie, a drugi tryb wietrzenia. Przy czym tryb wietrzenia możemy też sobie zaprogramować sami poprzez zamknięcie bramy, a następnie kliknięcie przycisku w celu otworzenia i na przykład po 300 milisekundach ponownego kliknięcia w celu zatrzymania. I to powinien być podobny efekt. No dobra, tylko teraz tak, zanim zaczniemy sobie cokolwiek tutaj na kablach łączyć, dobrze by jeszcze było się zastanowić, co my w ogóle chcemy zrobić na schemacie. Na początek możecie sobie w instrukcji silnika zobaczyć, w jaki sposób w waszym silniku można taki impuls wysłać. Zakładam, że większość silników posiada taką możliwość. No i tutaj możemy właśnie w tym 12, na rysunku 12 zobaczyć legendę, co pod tymi pinami się znajduje. Tak jak mówiłem wcześniej, częściowe otwarcie, czyli on wchodzi krótko pomiędzy wentylacją a zamknięciem, zasilanie 24 V stałe, impuls, czyli pełne otwarcie, pełne zamknięcie oraz 0. No i tutaj oni piszą w instrukcji, że trzeba sobie bezpotencjałowy sygnał zewrzeć, czyli będziemy spinać sobie sygnał 0 impuls z zerem, krótko mówiąc. Także ja sobie taki rysunek tutaj zrobiłem, jeżeli chodzi o to, jak to właśnie wygląda w tej naszej bramie. No i teraz sobie zastanówmy, jak zrobić to na naszym sterowniku, w naszym kontrolerze. Kontroler akurat Shelly 1 posiada takie wejścia.
Switch na środku nas nie interesuje na ten moment. To jest podpięcie fizycznego przycisku, czyli na przykład jeśli miałbym pociągnięty kabel, niestety nie mam, od mojego silnika do przycisku, który gdzieś tam na przykład mam na ścianie, to mógłbym sobie tym przyciskiem też fizycznie ten przycisk włączyć. Ja oczywiście mam to na gwiazdę zrobione, więc ja i tak sobie to podepnę, tylko że to będzie szło wtedy przez automatykę, a nie przez jakby fizyczne bezpośrednio do kontrolera. Następnie mamy po prawej stronie 0 oraz zasilanie tego Shelly. On może chodzić na 230, 12 lub 24. Tutaj akurat mam tak ustawione zworki, że chodzi na 12, co wymaga ode mnie zasilania. Zasilacz daje 12 V oraz 0, 12 V zasilane jest, tutaj jest czerwonym kolorem zaznaczone. No i jedyne zasilanie, które z zasilacza wychodzi, to jest właśnie do tego mojego Shelly. Z kolei 0 także tutaj jest połączone. I to 0 sobie musimy też zmostkować. Po pierwsze, wyślemy sobie to tutaj do tego naszego zera, które mamy w silniku. Będziemy mieli wspólne 0 pomiędzy tymi naszymi sygnałami. No bo ten obwód się musi zewrzeć, także to 0 z silnika musi się połączyć z tym sygnałem, a że nasz Shelly będzie musiał tutaj też jakiś sygnał przesłać dalej, no to właśnie sobie będziemy musieli tutaj zadbać o to, żeby one były ze sobą połączone. No i teraz tak, mamy out i in, czy tam O i I, chyba tak jest oznaczone na Shelly. Tutaj możemy sobie, tutaj generalnie mechanizm działa w taki sposób, że jeśli ten sygnał zostanie wysłany przez ten sterownik, to to, co wchodzi do in, zostanie także wysłane do out. A że my chcemy mieć to bezpotencjałowo, no to chcemy, żeby do in i do out weszło nam nasze 0. Także właśnie tutaj to 0 sobie mostkujemy z naszym in. No i to in prześlę potem właśnie tutaj do sygnału dalej ten sygnał. No, także takie coś będziemy chcieli sobie zrobić. Jeszcze tutaj kilka dodatkowych notatek. Tak jak wspominałem, 24 V, około 0,7 W na około, bo tam chyba 350 mA potrafi wystawić. Mamy, ale no w moim przypadku jest to osobny zasilacz, bo po prostu nie wyciągnął tego Shelly. Możemy sobie właśnie dwa sygnały podpiąć. Oprócz Shelly możemy sobie podpiąć jakieś inne sterowniki, no i możemy mieć jakiś inny, no i możemy mieć też fizyczny przycisk do Shelly spięty. I potem, jak już to będziemy mieli podpięte, to sobie tutaj zepniemy to z aplikacją Shelly, która będzie potrafiła tym sterować. Ją można przez tak zwanego HomeBridge'a potem wystawić do Apple Home, albo można ją podpiąć do Home Assistanta, co ja robię, i potem przez HomeBridge'a do Apple Home. Ja mogę to sterować z Shelly, z Home Assistanta oraz z Home'a, zależnie od tego, co chcę osiągnąć. No dobrze, teraz sobie popatrzymy na to, w jaki sposób fizycznie działają te nasze tutaj kontrolery. Zaczniemy sobie od tego, co wyjęliśmy tak naprawdę w ogóle z bramy. To jest taka tutaj zworka. Ją sobie można bardzo łatwo wpiąć silnik. Równocześnie można sobie to podpiąć, nie stojąc tam bezpośrednio pod nim. Ja tutaj w tym momencie podpięte mam to sterowanie sygnałem częściowego otwarcia, bo sobie testowałem, no ale chciałbym sobie podpiąć to pod ten drugi sygnał, czyli pod pełen impuls i to będzie ten mój trzeci pin. Także ja sobie tutaj to elegancko śrubokręcikiem otworzę. Polecam sobie tutaj też te końcóweczki zarobić odpowiednio i upewnić, że one tutaj dobrze wchodzą, bo na przykład przed chwilą jedna mi tam prawie wypadła, kiedy sobie to tam upychałem do środka, że tak powiem. No myślę, że to nie jest idealne, no ale jak porządnie zacisnę tą śrubę, to powinno złapać. No, będę musiał chyba to jednak poprawić. Dobra, mocno, mocno dokręcone. Ok, no i teraz co my tutaj mamy? Na dole 0, tutaj sygnał. Jeżeli chodzi o sygnał, no to sprawę mamy jasną. Tutaj w moim Shelly sygnał jest wystawiany jako O, czyli output. Jeśli chodzi o to 0, no to ono musi być zmostkowane, dlatego mam tutaj taką złączkę Wago. Te złączki z klipsami się nadają dobrze do linek, dlatego też taką mam. Mam akurat piątkę, nie mam takiej czwórki. No i co ona tutaj robi? No, łączy tutaj 0 z silnikiem. Drugie 0 łączy tutaj, jest minus napisane na Shelly, bo to jest zasilanie po prostu Shelly. Następnie kolejny sygnał to jest input, czyli te dwa piny są ze sobą łączone przez silnik, przez Shelly. No i tutaj mamy zasilanie z tego mojego zasilacza. Jeżeli kabelek jest czarny i ma takie kreski, to jest to 0. I drugi mamy zasilanie z tego zasilacza. No i to jest taki zasilacz prosty, który ma pół ampera, 12 V prądu stałego. I tak wygląda mniej więcej gotowy schemat, czyli tutaj sobie to wszystko właśnie spinamy na sucho i sobie to zaraz wepniemy tam do góry. Dobra, no i ja sobie to teraz tutaj wpiąłem. Najważniejsze jest to, że ta złączka sobie tutaj ładnie wchodzi i zasilacz jest wpięty do prądu. Tutaj akurat sobie zostawiłem to na górze. Może nie będę tego na razie dotykał, póki się jeszcze bawię, żeby mi tam znowu się te kabelki nie odłączyły, no ale potem sobie to mogę tutaj ładnie dopchać, jak sobie te kabelki tam odpowiednio ureguluję. I zaraz sobie założę jeszcze tutaj tą płytkę zaślepiającą I to jest tyle, jeżeli chodzi o tą część fizyczną. Nasze Shelly, kiedy zostanie skonfigurowane, no ja o tym to nie będę mówić na tym filmie, ale jeżeli się skonfiguruje i się połączy z Wi-Fi, no to się pojawi w aplikacji Shelly i będzie w stanie właśnie na klika przycisku wysyłać sygnał tutaj i brama się będzie prawidłowo otwierała lub zamykała. Dobra, i na sam koniec pokażę Wam, w jaki sposób też oprogramować ten cały kontroler, żeby on miał chociaż trochę sensu z perspektywy tej naszej automatyki. Jeżeli chodzi o Shelly, to on pokazuje nam stan tego przycisku w taki sposób, że to jest switch, czyli coś, co posiada stan on lub off. I to nie jest do końca to, co my chcemy, dlatego że stan przycisku nie odpowiada stanowi otwarcia bramy. Przycisk jest on wtedy, kiedy trzymamy go fizycznie na przykład wciśniętego i kiedy go puszczamy, to on jest off. I to jest mniej więcej takie zachowanie, jakiego oczekuje silnik bramy garażowej, że wysyłamy na przykład na 100, 200 czy 300 milisekund sygnał zwierny i następnie puszczamy. Kolejne wciśnięcie znowu wysyła sygnał, jest to odbijane. Czyli stan bramy otwarcia czy zamknięcia, która zresztą otwiera się ileś tam sekund, więc to już tym bardziej jest niemożliwe, nie jest w ogóle powiązany ze stanem tego, jaki jest przycisk. Z kolei w Shelly to jest właśnie switch, czyli on w środku ma cewkę, no i ta cewka albo zwiera obwód, albo rozwiera obwód. Musimy więc zasymulować coś takiego, jak byłby to po prostu fizyczny przycisk. Gdybym ja sobie tutaj bez żadnego programowania do tego mojego przycisku przysiadł, to wyglądałoby to tak, że włączając moją bramę garażową, ona pozostałaby otwarta, a właściwie ten przycisk pozostałby otwarty. W moim przypadku tak nie jest. Jak widać, kiedy klikam guzik, to on odbija w dół. I to jest zachowanie, które ja zaprogramowałem sobie już w Home Assistancie. Można to zrobić poprzez wejście w automatyzację i tutaj mamy taką automatyzację. Jeśli przycisk przełączył swój stan na on, to po bodajże, tutaj mamy to w konfiguracji 300, przepraszam, 200 milisekundach automatycznie zamykany jest na off. I to już jest dla mnie główna część tej automatyzacji, czyli po prostu odbijamy przycisk tak, jak to byłby fizyczny przycisk. Dzięki temu jestem w stanie już zaprogramować sobie coś w rodzaju zachowania przycisku. Do tego możemy sobie stworzyć jeszcze helper. Ja sobie stworzyłem wirtualny przycisk, czyli input button garage i ten input button jest takim no, wirtualnym po prostu przyciskiem, który dodałem sobie do mojego dashboardu i do tego mam jeszcze automatyzację, która Działa właśnie w taki sposób, że z tego wirtualnego przycisku po prostu uruchamiana jest, gdy jego stan się zmieni, to uruchamiana jest brama. Różnica między przyciskiem a switchem i po co to zrobiłem jest taka, że Home Assistant trochę lepiej pokazuje po prostu, kiedy coś jest fizycznym przyciskiem, bo po prostu nie próbuje udawać, że tam jest jakiś stan. On nie pokazuje, że on się w ogóle przesuwa, tylko po prostu, że jest tylko push, a nie, że jest on-off po 200 milisekundach. Trochę gorzej to wygląda w Apple Home, gdyż tam chyba takiego po prostu przycisku, takiego konceptu nie ma. Więc tam po prostu klikamy, on przeskakuje na 200 milisekund, ale wraca poprawnie w dół, także problemu nie ma. Jeżeli chodzi o Apple Home, no to do tego mamy tak zwany Homebridge i tutaj w Homebridge możemy sobie skonfigurować, żeby input button został wysłany do Apple Home. Jeżeli mamy to poprawnie skonfigurowane, to jesteśmy w stanie już w Home zobaczyć ten nasz cały przycisk. No i do tego możemy sobie napisać skrót, który na przykład pozwoli Siri głosowo otworzyć naszą bramę. Jeśli chodzi o kolejny krok, czy właściwie w jaki sposób zrobić to lepiej, tak żeby właśnie było to też bezpieczne i poprawnie zautomatyzowane, no to powinniśmy sobie zrobić coś w rodzaju Virtual Lock Template. I to będę robić w następnej kolejności. Polega to mniej więcej na tym, że musimy sobie podłączyć stan naszego otwarcia za pomocą kontaktronu, a następnie mamy lock i unlock za pomocą mojego przycisku. Wtedy będę w stanie wystawić to także do HomeKita jako gate i on będzie się faktycznie otwierać i zamykać, będzie wymagać ode mnie także podania PIN-u przed tą operacją.